Cześć, witam Was w kolejnym wideo, na kolejnej analizie. Przedstawię oczywiście tutaj kilka par, które są warte uwagi na nadchodzący tydzień. Tak więc najpierw zaczniemy od pary nowozelandzki dolar, amerykański dolar. Oczywiście najpierw wyższe ramy czasowe, tak więc szybko zobaczymy, co się dzieje na ramie miesięcznej i widzimy tutaj, że mieliśmy dosyć bardzo mocny trend spadkowy i cena jest teraz w korekcie. Osiągnęła średnią 36 EMA oraz również ten poziom oporu. Tak więc jest dosyć duże prawdopodobieństwo, że możemy mieć w dalszym ciągu kontynuację spadków, ponieważ ten trend jest dosyć mocny, spadkowy na wykresie miesięcznym, ale mamy tutaj również ten poziom oporu, tak więc być może zanim cena zdecyduje się kontynuować ruch w dół, osiągnie nam ten poziom oporu i wówczas wtedy będziemy mieli kontynuację. Jeżeli te poziomy zostaną przebite, wówczas wtedy możemy szukać pozycji długich z targetami tutaj do tych wierzchołków, ale to zajmie trochę czasu, tak więc póki co na niższych ramach czasowych możemy zauważyć, że cena w dalszym ciągu tworzy nam wyższe wierzchołki, wyższe dołki, tak więc przez cały czas mamy trend wzrostowy. Wiedząc, że na wykresie miesięcznym jest to tylko korekta po tym dosyć bardzo mocnym i dużym ruchu spadkowym. Tak więc scenariusze na niższych ramach czasowych są takie, że możemy szukać wejść w pozycje długie z zarządzaniem pozycji na tych wierzchołkach tutaj, ewentualnie z targetami do tego oporu tutaj. Tak więc jest trend wzrostowy w korekcie, tak więc niższe ramy czasowe. Mieliśmy tutaj linię trendu, która została przebita. Wcześniej mieliśmy tak, to było fałszywe przebicie, wówczas mogliśmy dopasować tą linię trendu. Cena znajdowała się w małej konsolidacji pomiędzy tą linią trendu z wykresu tygodniowego i tą linią trendu z wykresu dziennego. Przebiła nam tą linię trendu, mogliśmy szukać wejść w kupno, wczesnych wejść w kupno na niższych ramach czasowych z targetami tutaj do tych poziomów. Cena nie wykonała nam korekt na wykresie 4-godzinowym jeszcze. Zejdziemy na wykres 4-godzinowy i widzimy, że to przebicie było dosyć mocne. Mogliśmy tutaj szukać wejść w pozycje długie na wykresie godzinowym i mieliśmy opcję kupna. Tutaj wejście byłoby tutaj, stop loss 35 pipsów, potencjał 150 albo nawet więcej, tak więc to było całkiem, całkiem fajna opcja pozycji długiej.
W szczególności, że było to pierwsze wejście po przebiciu dziennej linii trendu. Jeżeli ktoś nie jest w pozycji długiej, a w dalszym ciągu myśli o dołączeniu się, to musimy poczekać najpierw na korekty. I opcje są dwie. Możemy mieć korektę na wykresie dziennym do średniej 36 EMA, bądź też nawet tutaj do tych poziomów linii trendu. I dopóki cena będzie nam tworzyła wyższe wierzchołki, możemy szukać w dalszym ciągu, przepraszam, wyższe dołki. W tym przypadku możemy szukać w dalszym ciągu wejść pozycji długich z targetami do tych wierzchołków tutaj, ewentualnie target dłuższy, jak wiemy, jest na wykresie tygodniowym tutaj, tak więc w dalszym ciągu potencjał 400 pipsów, a nawet więcej, jeżeli cena zdecyduje przebić te poziomy, jest jak najbardziej osiągalny. Tak więc wykres dzienny, korekty do średniej 36 EMA bądź do tej linii trendu i wówczas pozycje długie na niższych ramach czasowych. Nie chcemy inwestować tutaj na wykresie dziennym, ponieważ ryzyko do zysków może być nieopłacalne, ponieważ zarządzanie pozycją powinno się odbyć tutaj. Tak więc po korektach na wykresie dziennym wejścia w pozycje długie na wykresach niższych ram czasowych lub też bardziej agresywne, ponieważ cena wykonała już dosyć duży ruch, 200 pipsów, i nawet jeżeli zobaczymy tą korektę małą do średniej 36, będzie to jakieś 80 pipsów, tak więc dosyć mała korekta, dlatego w dalszym ciągu możemy oczekiwać większych, ale w tym przypadku rządzi wykres tygodniowy, tak? Mieliśmy wyższy wierzchołek, wyższy dołek, retest tej linii trendu, mocne przebicie, dlatego możemy spróbować wejść na wykresie 4-godzinowym również, ale po korektach. Najpierw musimy korektę zobaczyć do średniej 36. Chciałbym, aby cena powróciła, bądź też do poziomu wsparcia, który jest na tych poziomach, czyli jeżeli zobaczymy, że cena wraca do tych poziomów, odrzuca je, wówczas wtedy możemy szukać wejść na wykresie 4-godzinowym, bądź nawet spróbować zejść na niższe ramy czasowe i wtedy szukać pozycji długich. Na tą chwilę cena wykonała za duży ruch, żeby próbować szukać opcji pozycji długich na wykresach niższych ram czasowych, ewentualnie 5-minutowe wykresy minutowe, żeby tu łapać jakieś ruchy do tych wierzchołków, ale według mnie jest to bez sensu. Lepiej poczekać najpierw na wykres 4-godzinowy i wówczas wtedy szukać wejść z większym prawdopodobieństwem. Następna para jest to euro-australijski dolar.
Idąc na wykres tygodniowy, widzimy tutaj, że cena przebiła nam w końcu ten poziom wsparcia. Tak więc mieliśmy wiele retestów koło tego poziomu, cena przebiła na wykresie tygodniowym i mamy teraz pullback, także wygląda to, jakby cena chciała przetestować ten poziom i wówczas wtedy wykonać kontynuację ruchu z powrotem do tych dołków. Ewentualnie potencjał na wykresie miesięcznym jest nawet do tego poziomu wsparcia tutaj, bądź też ewentualnie do tych dołków. Tak więc jest potencjał spadkowy na parze euro australijski dolar. Tak więc schodząc na niższe ramy czasowe, na wykres dzienny, możemy zobaczyć to przebicie tutaj. Cena wykonała śmieszne ruchy, bo mieliśmy małą konsolidację, później dosyć dużą nić, ale teraz cena powróciła nam w korekcie do tej średniej 36 EMA oraz do poziomu wcześniej wsparcia, teraz do poziomu oporu. Tak więc jest szansa, że cena przebije nam tą linię trendu tutaj i będziemy mieli kontynuację spadków. Tak więc niższe ramy czasowe, pozycje krótkie są jak najbardziej ok. Chcielibyśmy zarządzić pozycją na poziomie tych dołków. Nie wiemy, czy cena utworzy nam podwójne dno, czy też będzie kontynuacja. Kontynuacja jest jak najbardziej prawdopodobna, ale cena również lubiła fałszywie przebijać te poziomy, dlatego póki co nie wiemy. Jeżeli te poziomy wytrzymają, wówczas pozycje krótkie są jak najbardziej ok. Rysując linię trendu spadkową na wykresie dziennym, wygląda ona mniej więcej tako w ten sposób, tak więc jest teraz cena w konsolidacji, w której według mnie nie warto szukać żadnych opcji kupna bądź sprzedaży, tylko cierpliwie czekać na przebicie tej linii trendu i wówczas na wykresie 4-godzinowym formacje wejściowe na sprzedaż, bądź przebicie tej linii trendu i formacje wejściowe na kupno z targetem do tej linii trendu tygodniowej. Tak więc ja będę czekał na przebicie, pullback i ewentualna kontynuacja wzrostów i ta sama opcja tutaj, przebicie, pullback i kontynuacja spadków. Tak więc to są opcje na euro, australijski dolar. Oczywiście możemy szukać wejść w sprzedaż i w kupno na niższych ramach czasowych. Ja inwestuję głównie na 4-godzinowym, dlatego <clears throat> nie szukam wejść na niższych ramach.
Ale te same scenariusze możemy przenieść na wykres godzinowy, jeżeli będziemy mieli przebicie tych dołków tutaj, czyli musimy zobaczyć, że cena przybija nam te dołki, ewentualnie wtedy poczekać na jakąś korektę i kontynuację. I ta sama opcja z pozycjami długimi po przebiciu tej linii trendu oraz tych wierzchołków szukać przebicia pullbacku i kontynuacji. Tak więc to jest opcja. Jest duża szansa, że wydarzy się to w tym tygodniu. Tak więc warto obserwować tą parę, ponieważ ta konsolidacja jest coraz mniejsza, tak więc jest szansa na przebicie. Musimy też czasami pamiętać, że wybicia z linii trendu na przykład po takiej konsolidacji tutaj w dół bądź w górę mogą być często bardzo mocne i być może nie zobaczymy żadnych formacji na wykresach 4-godzinowych, dlatego warto jeszcze czasami spróbować szukać wejść na niższych ramach czasowych. Tak więc to jest para euro-australijski dolar. Następna para to jest euro-nowozelandzki dolar. Wykres tygodniowy najpierw. Widzimy, że cena jest w konsolidacji. Testowała te dołki tutaj wiele razy. Również przetestowała tutaj te poprzednie dołki. Tak więc jest to konsolidacja, tak więc opcje są dwie: albo czekamy cierpliwie, aż cena wybije nam z konsolidacji te wierzchołki tutaj i wówczas będziemy szukać pozycji długich, albo wybije w dół i będziemy szukać pozycji krótkich. To są dwie opcje, ale ta konsolidacja jest dosyć duża, bo ma prawie 600 pipsów, tak więc jest opcja szukania wejść pozycji nawet agresywnych w tej konsolidacji. Tak więc cena, jak widzimy, osiągnęła po raz kolejny te dołki. Tak więc wygląda to już jak podwójne dno. Tak więc na niższych ramach czasowych możemy szukać pozycji kupna. Ja już jestem w pozycji kupna agresywnej na tych poziomach tutaj. Oczywiście mój finalny target jest tutaj. Jeżeli ktoś jeszcze chce dołączyć, bardziej konserwatywną opcją będzie poczekanie na przebicie tej linii trendu i ewentualnie wówczas wtedy szukanie pozycji długich, czyli przebicie, pullback i kontynuacja. Wykres 4-godzinowy jak najbardziej jest ok, bo jak już wcześniej wspomniałem, potencjał jest dosyć duży w tej konsolidacji. Ewentualnie możemy zejść na niższe ramy czasowe i tego samego szukać tutaj na wykresie godzinowym, czyli pullback i kontynuacja wejść w pozycję długie na euro nowozelandzkim dolarze. Ja już jestem w agresywnej pozycji, ponieważ w dalszym ciągu nie wiemy, czy cena nie przebije nam tych poziomów i nie wykona kontynuacji ruchu spadkowego, ponieważ potencjał w dalszym ciągu jest do tych poziomów tutaj. Na wykresie tygodniowym mamy trend spadkowy, dlatego być może jest to konsolidacja tylko na odczekanie i wówczas wtedy będziemy mieli przebicie i kontynuację ruchu. Tak więc dlatego moja pozycja kupna jest agresywna. W dalszym ciągu możemy mieć korektę tylko tutaj i jeszcze jedno na przykład fałszywe wybicie i wówczas wtedy cena nam wykona taki ruch w górę, ponieważ mamy również te dołki tutaj, które mogą jeszcze zostać jeszcze mogą zostać, cena może je osiągnąć i wówczas wtedy wykona kontynuację ruchu w górę, dlatego bardziej konserwatywną opcją w konsolidacjach jest czekanie na jakiekolwiek potwierdzenie, że cena być może pójdzie nam w przeciwnym kierunku, tak? Tak więc dlatego mamy tą linię trendu i po przebiciu linii tej trendu możemy szukać pozycji długich, bądź jeżeli cena rzeczywiście nam pójdzie w dół, wykona jeszcze raz fałszywe wybicie, ewentualnie wtedy ponownie szukać agresywnych pozycji na kupno. Jeżeli cena powędruje nam niżej, wykona nam korektę i odrzuci ponownie te poziomy, poziomy wsparcia i poziomy linii trendu, wówczas możemy zacząć myśleć o pozycjach krótkich ponownie na sprzedaż. Tak więc to są opcje na euro nowozelandzki dolar. Zobaczymy, co ten tydzień przyniesie. Również możemy mieć tutaj dłuższą konsolidację na tym poziomie, tak więc czas pokaże, ale to są scenariusze, na które warto zwrócić uwagę na tej parze. Następną parą jest australijski dolar, kanadyjski dolar. Wykres tygodniowy. Wydaje mi się, że 2 albo 3 tygodnie temu na analizie tygodniowej wspominałem, że możemy szukać pozycji krótkich, ponieważ cena znajdowała się na tych poziomach tutaj. Ale też powiedzieliśmy, że jeżeli cena przebije te poziomy, wówczas pozycje długie są jak najbardziej ok z targetami do tych poziomów. Jak widzimy, cena przebiła nam ten poziom oporu i osiągnęła nasz target tutaj. Mieliśmy opcję wejść w pozycje długie po tym ruchu tutaj, gdzie cena odrzuciła nam tą linię trendu, odrzuciła nam średnią 36 EMA, utworzyła nam wyższy wierzchołek, utworzyła nam wyższy dołek i na wykresach niższych ram czasowych, na wykresie godzinowym mieliśmy tutaj opcję w pozycje długie, później mogliśmy spróbować tej opcji tutaj, tak więc były scenariusze na pozycję kupna. Teraz cena osiągnęła nam nasz target, tak więc w dalszym ciągu, usunę tą linię, w dalszym ciągu mamy dosyć mocny trend wzrostowy, tak więc pozycje kupna w tym momencie nie są wskazane. Lepiej czekać najpierw na korektę jakąś do średniej 36 EMA lub też do tej linii trendu. Oczywiście możemy szukać wejść w kupna na niższych ramach czasowych, ale z mniejszym ryzykiem, ponieważ cena wykonała już ruch i możemy mieć najpierw jakąś korektę. Poprzedni ruch wyglądał w ten sposób: 355 pipsów i korekta. W tym momencie cena już wykonała 340 pipsów, dlatego być może również będziemy mieli korektę. Tak więc pozycje długie tylko i wyłącznie, jeżeli cena osiągnie te poziomy, przynajmniej dla mnie, te poziomy i wówczas niższe ramy czasowe na kupno. Jeżeli cena przebije nam tą linię trendu, wówczas pozycje sprzedaży najpierw z targetem do średniej 36 i do średniej 200 EMA. Również na tym poziomie mamy poziom wsparcia. Jak możecie tutaj zauważyć, ten cały rejon tutaj, te poprzednie dołki, jak i te wierzchołki, to jest nasz poziom wsparcia. Tak więc możemy zarządzać pozycją tutaj, ewentualnie nawet cena może nam z powrotem osiągnąć te dołki. Tak więc jest potencjał na sprzedaż. Również potencjał kupna to jest nasz następny target 450 pipsów, te wierzchołki. Tak więc i w dół, i w górę mamy dosyć dużo miejsca, tak więc jest o co walczyć. Tak więc dzienny wykres, korekta i pozycje długie na niższych ramach czasowych, bądź przebicie i pozycje krótkie również na niższych ramach czasowych. Jest jeszcze jedna opcja, bardziej agresywna. Możemy spróbować agresywnie otworzyć pozycje krótkie z targetami do tej linii trendu, ponieważ mamy tutaj jakieś 120, 130 pipsów, tak więc nie jest źle. Agresywnie możemy już szukać pozycji sprzedaży, ponieważ cena osiągnęła nam poziom wsparcia. Jest tutaj, jak widzimy, że cena ma problem, aby to przebić. Tak więc agresywne pozycje sprzedaży już są jak najbardziej ok. Jeżeli chcemy poczekać na potwierdzenie, wówczas musimy poczekać, aż cena przebije nam tą linię trendu, czyli czekamy na przebicie i ewentualnie wtedy niższe ramy czasowe, wykres godzinowy, 5-minutowy, jak to woli. Pozycje krótkie, czyli wykres jednogodzinowy, możemy czekać na przebicie, pullback i kontynuację, tak zwaną formację raz, raz, dwa, trzy. Jest jedna opcja, bądź też nawet jeszcze bardziej agresywnie mamy wykres godzinowy, cena nam przebija średnią 36 EMA w tym momencie, możemy zejść na wykres 5-minutowy i już mieliśmy tutaj pierwszą formację sprzedaży zaraz po przebiciu, czyli nasz przebicie tej konsolidacji, korekta do średniej 36 oraz do średniej 200, również z linią trendu tutaj. Tak więc pozycja sprzedaży jak najbardziej ok, ale bardzo agresywna, tak więc z niskim ryzykiem. Lub też teraz możemy poczekać na kolejną formację, czyli pullback i kontynuacja sprzedaży. Tak więc to jest dla osób, które lubią inwestować na bardzo niskich ramach czasowych, wykres 5-minutowy bądź też minutowy, to zależy już od Was. Jeżeli zdecydujemy się na tą pozycję agresywną na wykresie 5-minutowym, muszę usunąć te wszystkie linie, bo za dużo ich już. Jeżeli zdecydujemy się na tą opcję, chcemy zarządzić pozycją na tej linii trendu 4-godzinowej, ponieważ w dalszym ciągu możemy mieć retest tej linii i jakieś wzrosty, żeby zobaczyć jeszcze podwójny szczyt albo niższy wierzchołek na tych poziomach. Dlatego chcemy osiągnąć scenariusz zyskowny na tym poziomie. Ewentualnie, jeżeli cena nie odrzuci, a przebije ten poziom tutaj, to nasz kolejny target jest tutaj. Tak więc zależy od stylu inwestycji. Ja osobiście czekam, aż cena mi wróci do tych poziomów i będę szukał pozycji długich bądź sprzedaży, ale agresywni traderzy, osoby, które lubią scalping albo intraday trading, jak najbardziej tutaj jest potencjał na spadki. I ostatnia para jest to australijski dolar, szwajcarski frank. Wykres miesięczny. Po tych dosyć mocnych ruchach w dół cena jest teraz w korekcie i osiąga nam poziom oporu ze średnią 36 EMA. Tak więc wygląda to jak dosyć duża formacja sprzedaży, czyli nasze raz, dwa, raz, dwa i trzy, czyli przebicie, pullback i ewentualna kontynuacja. Jest to wykres miesięczny, tak więc cena również może być już wyczerpana po tych ruchach i jest możliwość na kontynuację wzrostów, ale jest to wykres dosyć dużej ramy czasowej, dlatego na niższych ramach spokojnie możemy szukać pozycji na sprzedaż po przebiciu tej linii trendu, ponieważ zanim cena podąży nam w górę, możemy mieć jakiś ruch w dół, podwójne dno albo wyższy dołek i ewentualnie wtedy kontynuacja ruchu w górę, dlatego na niższych ramach czasowych możemy próbować szukać pozycji w tym momencie kupna bądź sprzedaży, tak? Wykres tygodniowy, cena idzie nam w górę, tworzy nam wyższe dołki, ale nie tworzy nam wyższych wierzchołków. Utknęła na tym poziomie oporu. Mamy tutaj fałszywe przebicie. Teraz widzimy, że cena ponownie powraca nam do poziomu średniej oraz do poziomu linii trendu. Dlatego jeżeli cena osiągnie nam te poziomy tutaj i odrzuci, możemy szukać pozycji długich na wykresie niższych ram czasowych z targetami najpierw do tego poziomu oporu, bądź też nawet do tych wierzchołków tutaj. Tak więc jest opcja pozycji długich, ale tylko i wyłącznie wykresy niższych ram czasowych, ale na wykresie dziennym musimy cierpliwie poczekać, aż cena osiągnie te poziomy. To jest jeden scenariusz. Drugi to oczywiście po przebiciach tej linii trendu oraz średniej 36 EMA możemy próbować szukać pozycji krótkich z targetami ponownie do tych dołków tutaj. Jest jeszcze jedna opcja, w zasadzie była w zeszłym tygodniu, mogliśmy szukać pozycji sprzedaży z targetem właśnie do tej linii trendu i pojawiła się tu nasza formacja, czyli raz, dwa, trzy. Mogliśmy próbować pozycji sprzedaży. Na wykresie 4-godzinowym możemy narysować linię trendu w ten sposób. Tak więc na tych poziomach mogliśmy spróbować szukać sprzedaży z targetami tutaj do linii trendu, to jest jakieś 160 pipsów, dlatego jest potencjał. Oczywiście musimy pamiętać, że to jest wejście agresywne, dlatego z niższym ryzykiem. Wykres godzinowy, w tym momencie cena też wykonała tutaj naszą formację raz, dwa, trzy, ale tylko i wyłącznie do średniej dwunastki. Mogliśmy również szukać pozycji na niższych ramach czasowych. Jeżeli ktoś nie jest w sprzedaży, to w tym momencie należy, ja osobiście poczekałbym, aż cena osiągnie te tutaj poziomy i wówczas pozycja kupna bądź sprzedaży. Ewentualnie możemy czekać na kolejny niższy dołek i niższy wierzchołek z retestem do tej linii trendu i na niższych ramach czasowych, godzinowych, 5-minutowych szukać ponownie pozycji sprzedaży do tych poziomów tutaj. Tak więc to była para austriacki dolar, szwajcarski frank. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia wkrótce.